Jak to usłyszałem, to byłem tak w szoku. Witam was bardzo serdecznie, to jest czterdziesty ósmy odcinek, tak, czterdziesty ósmy, sorry, musiałem zobaczyć. czterdziesty ósmy odcinek Need for Speed Unbound. Jess zaczęła mówić o Blackliście i zaczęła mówić o B M W M trzy G T R. I jak to usłyszałem, nie mogłem postąpić inaczej. Zakończyłem poprzedni odcinek, który będzie krótszy, a ten nazwę właśnie B M W M trzy G T R. Nie mam kupionego D L C, który nazywa się Volume dziewięć, a wydaje mi się, że ono traktuje w dużym stopniu o właśnie wspomnianym B M W M trzy G T R. I kurde, nie mogłem postąpić inaczej. Teraz zatrzymałem wyścig i wznawiam, żebyście mogli zobaczyć, co Jess mówi, Jazz, czy tam Jazz, czy tam Jazz, mówi o Blackliście. I co, zaraz Razor wyskoczy?
Mówił, żeby przygotować się na obławę.
A kiedyś jej nie było? Wyślij współrzędne, a zaraz tam jadę.
Jasne.
Jak to słyszę, że mamy opcję jazdy B M W M trzy G T R, kurde, lecę w kosmos, no. Wybaczcie mi. Jak będę mógł nim jeździć, ja pierdzielę.
Witam wszystkich. Cieszę się, że mogę być w tak zacnym towarzystwie. Na wstępie pragnę podkreślić, że obecna pani burmistrz nie tylko plami honor tego urzędu, ale też poniża mieszkańców miasta.
I pykło?
Zapewniam, że jeśli zostanę wybrany, będę traktował wszystkich z należnym szacunkiem.
Panie Parker, czy może nam pan powiedzieć, jaki jest pana program wyborczy?
E, więc ja, proszę pani, musimy pamiętać o jednej rzeczy. Dlaczego tu jesteśmy? A mianowicie musimy wrócić do podstaw. Te
Pierdzieli trzy po trzy.
podstawy będą...
Jak widzicie, no już umknął ten wątek.
Z myślą o tym, żeby nigdy nie stracić z oczu tego, co jest najważniejsze, naszej wolności.
Ale czy gada trzy po trzy.
Czy nie obawia się pan, że brak doświadczenia w polityce może być przeszkodą?
Pamiętam, jak dawno temu mój ojciec zabrał mnie na ryby. Dał mi wędkę i powiedział, a teraz złów rybę. Do tego momentu moje doświadczenia z rybami ograniczały się do obserwowania, jak nasza niania przyrządzała je na obiad. Tamtego dnia nie złowiłem ryby, ale w końcu zobaczyłem, jak wygląda żywa ryba w naturze, zanim ojciec rąbnął nią o skałę. I tak też zamierzam podchodzić do swoich obowiązków jako burmistrz.
Mamy kolejną szansę na zatrzymanie tej Mamy tu kolejną bezmyślną kanalię w Nissanie.
Jakim cudem oni mnie zauważyli?
Nie wiem, ile jeszcze nam zostało paliwa w baku.
Do wszystkich jednostek. Właśnie zauważyliśmy podejrzany wóz na Southland Drive.
Nie przestawać szukać!
W początku wydawało mi się, że ten Harold, czy jak on tam ma, nie jest taki głupi. I on jest bardziej takim kandydatem dla ludzików, takich teenagerów.
Nie ma mowy, że dogonimy cel.
A okazuje się, że on jest kretynem.
Koniec pościgu.
Jest! Jest B M W M trzy G T R. L E dwa tysiące pięć. Ja nie mam tego D L C Volume dziewięć, ale szczerze, tak dobrze mi się gra nawet w tego Unbounda i zacząłem go lubić, że może go kupimy.
Dobra, mam to M trzy. Teraz tylko zgubić gliny.
Będzie przyjemność. Ej! Czemu ma rury wydechowe tylko z jednej strony? Czy normalnie nie miało z dwóch? Nie ma. Kurde, w każdej praktycznie grze udaje mi się B M W M trzy G T R jechać, bo Most Wanted, w czym jeszcze mi się udało? W Paybacku jest chyba opcja. W Need for Speed z dwa tysiące piętnastego roku, jak którego ostatnio ogrywałem, też jechałem. W Hicie też <laughs> jechałem.
Uwaga, podejrzany duch wjeżdża w okolice Lake.
No kurde, to będzie kolejna przebitka do mojego kanału, także ja się bardzo cieszę, bo ja wiem, że będę
Mamy przewagę liczebną, atakujcie!
Właśnie zgubiliśmy cholerny cel w Lakeville.
korzystał i w przyszłości będą TikToki, kurde, z tą przebitką.
Przeczesać okolice!
Tego nie mogę postąpić inaczej. Cieszę się jak dziecko.
Przeszukać teren i znaleźć te kanalie.
Się z jednej strony tylko leci.
Musimy się wziąć do roboty i przyszynić te kanalie!
Sheriff. Skręć w lewo. A, to jest jeszcze dwa kilometry. Hmm. Chciałem, że to jeszcze dwa kilometry. Jak grałem w tego Need for Speeda z dwa tysiące piętnastego roku, to kurde, ja wtedy przeszedłem pół gry praktycznie B M W M trzy. Bo na początku miałem Civica, no bo musiałem, potem kupiłem sobie normalne E cztery sześć, e, później kupiłem sobie N dwa, a później M trzy G T R i kurde, jeździsz tym. Fajny ukłon w stronę Most Wanted. Muszę poczytać więcej o Volume dziewięć, bo poczułem się trochę przekonany, żeby kurde może zainwestować super czterdzieści złotych. Więcej nie dam. Więcej nie dam.
Mm, mamy styczeń, kiedy to nagrywam, jak coś. I powiem wam, że ciekawe co z nowym Need for Speedem, bo jak na razie się nie zapowiada, skoro wyszedł volume. Ja pierdzielę.
Podejrzany kierowca prowadzi B M W.
Serio? Serio?
Kurde, naprawdę mam ochotę porwać tę mędę.
Ja p-
Tu centrala. Rajdowiec był ostatnio widziany w Griffith Parkland.
Kurde!
Uwaga, ta oferma nie umie jeździć. No nie, zgubiliśmy cel!
Ścigany wóz właśnie zniknął gdzieś w North Oak.
Znajdę tę mędę przez to. Poszukiwany wóz w zasięgu wzroku. Jadę. Podejrzany kierowca prowadzi B M W.
Do wszystkich jednostek mamy zgłoszenia o pojeździe w North Oak.
Ale się już bałem.
Chyba nam koła poodpadają, jak zaraz nie wrócimy na drogę.
Z jednej strony więcej przebitek będzie. <laughs> Mogłem do góry skoczyć. dwadzieścia pięć uników B M W.
Do wszystkich jednostek widzimy ścigany wóz wjeżdża do Griffith Parkland.
No kurde, achievementy specjalnie dla B M W, pewnie.
Centrala, kolczatka chyba zadziałała.
Pierwszy raz w życiu. Pierwszy raz w życiu. Złapałem je, złapałem je kolce. Czy da się naprawić opony? No kurde, da się. Nawet nie trzeba z-, za bardzo się starać. Serio? Lol. Serio? Ale no friendly.
Coraz trudniej nadążyć za tą łajzą.
Do wszystkich jednostek ostatnio widziano ścigany wóz, gdy wjeżdżał do Yams Park.
Tu helikopter. Chyba zgubiłam wasz cel. Wybaczcie. Przeszukać teren i znaleźć te kanalie.
Mamy to.
Hej, świetna robota! Klient bardzo się cieszy, że dostał ten wóz.
Może to dlatego, że zrobiłem już tyle tych zleceń, ale mam dziwne wrażenie, jakbym to robił w poprzednim życiu, czy...
Tak, już dużo pieniędzy.
Dowiedziałam się czegoś o tym ostatnim.
Tak?
Jakiś gość wyszedł właśnie z więzienia i pierwsze, czego chciał, to ten samochód.
No to już go ma.
Raz.
Mam nadzieję, że więcej się nie odezwie. Sprawiał nieprzyjemne wrażenie.
Przy niektórych zleceniach mam wrażenie, że żyjemy na krawędzi.
To był pewnie Razor.
To wydawało się zbyt niebezpieczne. Nawet jak dla nas.
No już Meduza. Co jest? Co tu się zaczyna odpierdzielać, że ja nie mogę tutaj wjechać? Ja pierdzielę, nic nie rozumiem. Aha, na niektórych mam kłódkę, na niektórych nie. Nie wiem, o co chodzi. Zgłupiałem już. Są jakieś garaże zaprzyjaźnione z J, z tą. Z T S? J S T S, J S T S.
Widzę cię, łajzo.
X D.
Mamy tu niebezpiecznego ściganego kierowcę w Pisani. Skasować cel! Ten kierowca jeździ jak mój wujek, a on jest ślepy na jedno oko.
Serio?
Jednostka przechwytująca gotowa, żeby komuś dokopać.
Dobra, czy coś ja miałem tu jeszcze zrobić ciekawego? M... M pięć mamy.
Patrol gotowy do zatrzymania celu. Nigdzie już nie pojedziemy, załatwiono nas.
Trzeba szukać dalej.
Tu fotoradar chyba miałem już zaliczany. Nie. Jednak nie.
Centrala, właśnie zauważyłem tamten wóz. Wznawiam pościg. Mamy tu kolejną bezmyślną kanalię w Nissanie. Niedługo wypadniemy z tego cholernego pościgu.
Tu centrala. Właśnie dostaliśmy zgłoszenia o podejrzanym wozie w Douglas Park.
Nie przestawać szukać! Centrala, odwołajcie pościg!
Mamy. sto pięćdziesiąt jeden. Na minus wyszliśmy, ale mamy samochody. Spójrzmy na nie.
Kierowcy siejący spustoszenie w mieście najwyraźniej nie otrzymali wiadomości. Dziś w nocy policja będzie czujna jak nigdy.
Moje pojazdy.
Cokolwiek zaplanowali ci chuligani, będziemy gotowi.
Paskudne.
Czemu powiedziała my? Przecież ona nawet palcem nie kiwnie. Smarku, wyobrażasz sobie, jak Stevenson rusza z kopyta za kółkiem Crown Victorii?
Paskudne.
Ha!
Teraz robimy dzień, później robimy noc i elo. Zawody w drifcie. Nie ma problemu. Kurde, naprawdę niedużo. Jak to zrobię, będę miał dwieście kafli.
Hej, masz czas, żeby odebrać jeszcze jeden wóz?
Nie.
Dostałem namiary od naszego anonimowego kumpla.
Nie.
Jak nie teraz, to kiedy? Który?
Mam dość tego.
Aston Martin Vulcan.
Serio? Znów zobaczymy tę piękność? Nie powędrowała do jakiegoś prywatnego kolekcjonera?
Też tak myślałem, Szmarku.
Vulcan to była... Wiem, wiem, wiem. Taka specjalna edition.
Wysłałem namiary. Odezwę się po robocie.
Specjalna edition.
Uwaga, wysyłamy dziś dodatkowe jednostki w ramach wsparcia. Rajdowcy planują na dzisiaj jakąś dużą akcję, więc dajmy z siebie wszystko.
Hej, zaraz Grant.
Mam nadzieję, że nie uciekłaś z samochodem.
Wiesz, że nie. Zabawne. Tydzień temu Grant był dla mnie okazją, żeby umocnić się w ekipie i pokazać Alekowi, że jestem najlepszym kierowcą, jakiego ma. A teraz czuję, że to jedna wielka porażka.
Ja myślałem, że ten Alek to jest pod nią.
Jas, dasz sobie radę. Podjęłaś parę złych decyzji, jak my wszyscy. Ja na przykład za długo pozwalałem temu oposowi gnieździć się w warsztacie.
Ha?
Nieważne. To, co się stało tamtej nocy,
No przecież ona też była wtedy. Nie, czy nie była? Była.
Nie liczy się technika. Szczerze, tamten moment mi się nie podobał. Ten mi się podoba. Coś tam zdziałamy. Dać radę. Mamy to. Się dużo nie trzeba.
Hej, masz czas, żeby odebrać jeszcze jeden wóz?
Nie. Wracamy na Hawirę. Kurde, patrzcie, tu mamy wszystko pozamykane. My musimy non-stop wracać tu? Seriously? Trochę mnie to denerwuje.
Dostałem namiary od naszego anonimowego kumpla.
Szkoda.
Jak nie teraz, to kiedy?
Wszystkie garaże mam pozamykane.
Aston Martin Vulcan.
Serio? Znów zobaczymy tę piękność? Nie powędrowała do jakiegoś prywatnego kolekcjonera?
Też tak myślałem, Smarku. Wysłałem namiary. Odezwę się po robocie.
Marku. Tak to denerwuje. Więc jakbym grał w tą grę, to na pewno ta fabuła zrobiłaby na mnie dużo gorsze wrażenie. A tutaj, wiecie, ja się spodziewałem, że tak będzie, że ona zdradzi. Dobra. Wrócę na chatę, to dokończymy ten odcinek. I następny odcinek to będzie noc przed Grand Tour. Więc yy, pojedziemy sobie jeszcze jakiś samochód wygrać. Patrzcie, nie mam jeszcze w sumie dwieście dwadzieścia trzy. Jakbym jeszcze jakiś fotoradar zaliczył. Ale na full mam ulepszone już. I wiecie, to jest kurde nieliczny Need for Speed, gdzie nie kończymy gry i nie mamy miliona złotych monet. Co nie?
Centrala, mam cel w zasięgu wzroku.
O, to jest strasznie rozwalone.
Jakbym zaliczył jeszcze jakieś fotoradary? No miałbym. Dobra, i następnego dnia spójrzmy sobie na mapę.
Nie chwaląc się, nasza fura wygląda nieźle. Myślę, że masz spore szanse. Nawet jeśli nie wygrasz starego auta, powiedziałbym, że udało ci się zbudować coś wyjątkowego. Jestem z ciebie dumny.
Ciekawe, co można tu wygrać. Mercedes-Benz sto dziewięćdziesiąt. Pojedynek o sto dziewięćdziesiąt E. Nara.